PEGI 18.
Witajcie, z tej strony Scorpion. Przed wami kolejny odcinek z gry Tomb Raider. I zanim będziemy kontynuować naszą przygodę, ja wam coś powiem, a raczej też pokażę, albo jedno i drugie. Mianowicie, mamy tu szybką podróż i teraz tak. Ja sobie pozwoliłem kilka tutaj plansz, że tak powiem, całych zrobić na 100%, czyli nadbrzeżny las, tak jak tu widać, górska świątynia na 100%, wioska w górach, wioska w górach, podejście do bazy, baza w górach, no i tak mniej więcej dotąd, czyli połowa jakby, czy prawie zrobionych, ale to tylko dlatego, bo stwierdziłem, brakuje mi co nieco, ale czy resztę będę robił na 100%? Chyba nie. Ewentualnie tam, gdzie są grobowce, o tak jak tutaj widzicie, grobowiec 1 na 2. To warto się wrócić i zrobić grobowiec, bo wtedy mamy tam jakiś przedmiot dodatkowy. I dzięki temu, że uzupełniłem sobie to na 100%, uzyskałem trochę surowców i mamy w tej chwili ponad 1300. I jak widzicie, w tej chwili nie możemy nic ulepszyć, bo ja już tu zrobiłem tam 2 lub 3 punkty czy ulepszenia zrobiłem. I jeśli chodzi o punkty umiejętności, tutaj bodajże zyskałem chyba tylko 2, więc też coś tam sobie dodałem. Ale my oczywiście te punkty możemy teraz wykorzystać. I ja to jak najbardziej zrobię. Tylko gdzie to było, co chciałem? Tutaj mamy prawie wszystko, tak jak wcześniej. I brakowało mi tu. Teraz już mogę, więc zrobimy to, kartografię. Opanujemy sobie tą umiejętność. Super, pozostał jeszcze jeden punkt. Tutaj mamy na tą chwilę wszystko. A właściwie już chyba całkowicie, bo jest 100%.
Czy coś jeszcze sobie tutaj dodamy? Możemy wziąć mistrz pistoletu, karabinu albo strzelby. Bo tutaj łuku już wziąłem, bo tak jak mówiłem wam, 2 punkty lub 3 zdobyłem. Więc sobie coś tam wziąłem. Pistolet często używam. Choć nie powiem, że karabin nie. Strzelbę najmniej. Dobra, weźmy sobie, opanujmy mistrz pistoletu. I to by było na tą chwilę tyle, jeśli chodzi o obóz i informacje. Jeszcze jedna taka drobna, ale to już związana ze mną, z moim, że tak powiem, zdrowiem. Jeśli będziecie słyszeć, że mój głos troszkę jest inny, taki jakby nosem mówił, czy coś w tym stylu i nie do końca wyraźnie, to wybaczcie, ale to jest spowodowane po prostu elementami związanymi w lato, czasami w zimę, mianowicie chodzi o alergię. Dobra, co my możemy tutaj teraz zrobić? Udaj się do obozu rozbitków. I tak też zrobimy. Tu coś mamy.
Rod, wiem, że chcesz, żebym nie była taka surowa dla Lary, ale mam powody. Ten wielki, kosztowny statek i cała jego załoga zmierzają na nieznane, niebezpieczne wody tylko z powodu jej teorii. Lara musi zrozumieć ciężar tej odpowiedzialności. Wiem, że to twoje zadanie, ale mam wrażenie, że zapominasz, że ona nie jest twoją córką. Nikomu innemu nie uszłoby na sucho pokierowanie Endurance w sam środek smoczego trójkąta bez twardych dowodów. Powiedz mi, co cię przekonało? Jest inteligentna, nie przeczę. I przyznaję, że ekspedycja ma potencjał. Wielkie pomysły i wybujałe plany nie zaprowadzą nas jednak zbyt daleko. Wiesz tak samo dobrze jak ja, że w takich przypadkach nic nie idzie zgodnie z planem. Lara jest niedoświadczona. Jeśli dojdzie do najgorszego i ona coś spieprzy, komuś stanie się krzywda. No może wszystko będzie dobrze. Ale dopóki nie będziemy płynąć do domu cali, zdrowi i obładowani skarbami, nie zamierzam jej odpuścić.
No jak widać, kobieta nie chce odpuścić, trudno. Tu my też chyba będziemy twardzi dla niej, nie? Zobaczymy, jak to będzie. Sprawdźmy, co jest za tymi drzwiami.
Czyżby nic nie było? Jest.
Czuję tutaj coś dziwnego. Coś, czego nie czułem już od dzieciństwa. Kiedy mój ojciec wpadał w szał, chowaliśmy się razem z bratem i opowiadał mi historię o Panii, mieszkance Raf. Pamiętam to uczucie, jakby ocean wzywał mnie do siebie. Chciałem uciec, chciałem oddać się spokojnemu morzu. Teraz, kiedy patrzę na rafy otaczające te plaże, czuję ten sam zew. Widzę zielone, utkane z wodorostów włosy Panii, oplatające wraki statków. Czuję jej łzy w morskiej pianie, w falach rozbijających się o skały. Lara ma rację. Ta wyspa jest przeklęta. Drzemie tu gniew, który nigdy nie pozwoli nam odejść. Jeśli zdarzy się najgorsze i będę ostatnim, który przeżyje, pozwolę, by zabrała mnie Panija. Odpłynę i połączę się w falach z moim bratem.
No, ciekawa opowieść. Tu już chyba nic nie będzie.
Sam jestem.
No jest moja dziewczynka.
Alex będzie zawiedziony, że to przegapił.
Gdzie on jest?
W drodze na Endurance poszedł po narzędzia Reyes.
Jonah, sprawdź ten podnośnik.
To chyba nasza najlepsza szansa, nie?
Musimy spróbować.
Cieszę się, że do nas dołączyłaś, Laro.
Dobra, co mam robić?
Pomóż mu.
Kurwa. Żeby to w miarę swobodnie unieść, będziemy potrzebować wielokrążka.
Racja. Może spróbuję go złożyć z kilku bloczków.
Na tamtym wraku wciąż jest taki lunek. Może coś znajdę.
Bądź ostrożna.
Dotrzyj do Galeonu. Okej. Skoro tak trzeba.
Sprawdzę, czy da się naprawić to działko.
Dobra, ja wezmę się za rozbieranie i przygotuję silnik do podnośnika.
A ja mogę w czymś pomóc?
Po prostu nie przeszkadzaj.
Myślisz, że da się z tego strzelać?
Jump, jump, jump.
Trzeba by wyczyścić, ale powinno działać.
Miejmy nadzieję, że nie będzie.
Taki wypad z baru. Na górę? Zobaczmy, jak tutaj się prezentuje mapa. Niby nic nie ma na niej. Okej, czy tutaj są grobowce? Aż dwa. Wiecie co? A wejdę. Sprawdzę. Ja, jak wiecie, lubię przeglądać kąty, lizać ścianę, jak to się mówi w grach. Coś było.
Dobra. Siupi dubi. Okej, jesteśmy tutaj.
Zaskakujące. Portugalski. Ponad stuletni.
Spoko. No to mykamy. I teraz jump. Jak nie skoczyła. No i to jest takie tutaj lekko stupid.
Zaskakujące. Portugalski. Ponad stuletni.
Przecież żeśmy tam skoczyli. Teraz dopiero.
Kim oni kurwa są? Zdaje się, że mają broń.
Nie wiem, muszę pomyśleć.
Są przeciwnicy.
Radio nie działa od wielu godzin.
Zabierz wielokrążek.
Jesteśmy odcięci, bracie. Co cholera, co my zrobimy?
Kurwa, zamknij się na chwilę, daj mi pomyśleć. Coś się dzieje. Widziałeś ten dym wydobywający się z góry?
Tak, ale to może oznaczać cokolwiek.
Pójdziemy tam po zmroku.
Zaraz. Myślisz, że to dobry pomysł? Może lepiej zaczekajmy na następną zmianę.
Będziemy czekać.
Dobra, zabiliśmy go i zabijemy kolejnych, jeśli będzie to konieczne. Ojej się. A, tutaj jest ten wór, gdzie dają nam oczywiście surowce. A sobie je może wykorzystamy. Jump. Zbieramy po nich co trzeba. No i na górę. Dziwne, że w ogóle tutaj ci kolesie byli. Tam coś jest. Przydałoby się dostać. Ubijemy tego ptaka, czyli mewę. I sobie spadł. Ups. Dobra, tam coś jest, ale jak się na górę dostać? Dobre pytanie. Tak skoczyć też nie. Czyli co, gdzieś to tutaj spod spodu jest, o. A właściwie nad nami.
Dobra, nieważne. Może po tym się zajmę. Dobra, kontynuujemy. Jumpujemy. Niestety grę wywaliło mi do pulpitu i musiałem przerwać. Dlatego powstało tutaj, nazwijmy to cięcie.
Tam jest.
Okej. I teraz co? Siup. Wow, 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 rozpiździło to wszystko. Się. Dobra, nic nie szkodzi. Ale zdobyliśmy za to to, co chcieliśmy. Wróć do Johna z wielokrążkiem.
Kurwa! To się rozpada, wynośmy się stąd!
Zostańcie, to mogą być oni.
Co teraz zrobimy?
Wspominałem o tym przedmiocie, no i mamy go.
Stul pysk i schowaj się za tym!
Tego używali skrybowie na dworze królewskim w Chinach.
Zobaczmy ukrytą informację, znajdźmy. Gdzie ona jest? O.
Mała inskrypcja wskazuje, że należał do cesarskiego ambasadora.
Okej. Jest wróg.
Potrzebna pomoc! Pora umierać!
O, dostał heada i poleciał. Jesus. Następny. I kolejny. Pięknie. Jump. To będzie odcinek jumpów, skoków. <laughs> Hehehe. Tylko tyle? Dobra, no to co? Siup. No widzicie, teraz się na złość jak zrobiło. Jak nie tutaj wywalanie do pulpitu, to telefony. Zawsze mi ktoś coś przeszkodzi w trakcie nagrywania, niestety. No i tak to już jest.
Co zrobić? Nic. Dobra, lećmy dalej. Nie ma co się tutaj rozwijać.
Dzięki.
Co się stało?
Alex już dawno powinien tu być.
Pomocy! Pomocy!
To doktor Whitman!
Jonah! Pomocy!
Ilu ich jest?
Nie wiem.
Jest pan ranny?
Nikogo nie widziałem.
Pewnie ich wystraszyłem. Czuję się, jakbym przebiegł maraton.
A ledwie się pan spocił.
Chyba jestem w niezłej formie.
Możliwe, że przyprowadził pan ich do nas, tak jak w pałacu.
Co?
O nie, to nie tak, Laro. Złapali mnie, kiedy ty ratowałaś sam.
O co tu kurwa chodzi?
Powiedzieli, że tylko w ten sposób pozwolą tobie i innym żyć. Ja tylko próbowałem was ostrzec.
Nie mamy na to czasu. Słuchajcie, nie wiem, na czym polega wasz problem i szczerze mówiąc, niewiele mnie to obchodzi.
Ja miałem nadzieję, że...
Słuchaj, przysięgam, że jeszcze jedno słowo i powybijam ci te wszystkie śliczne licówki.
Dość, dość tego. Jeżeli będziemy walczyć między sobą, już przegraliśmy.
Racja. Dlatego uważam, że nie ma tematu. Jasne?
Idę po Alexa. Gdzie miały być te narzędzia?
W maszynowni. Słuchaj, on da sobie radę sam, Laro.
Dobrze. W takim razie szybciej wrócimy.
Laro, poczekaj! Proszę, weź ten łuk. Trzymałem go dla ciebie, od kiedy go znalazłem. Jest mocny. Wystrzelona z niego strzała przebije niemal wszystko.
Dziękuję, Jonah.
No i mamy obóz i przy okazji dostaliśmy łuk bloczkowy. Super.
Mamy punkt umiejętności. Trochę surowców, więc może sobie wykorzystamy, jak będzie możliwość. No i mamy taką okazję do łuku ulepszenia. Co by tu wziąć? To... Może obydwie rzeczy. Wzmocnienie ramiona. Nie to. To strzały z napalmem. Pięknie. I pleciona cięciwa. Gites majonez. Czyli tutaj na tą chwilę mamy wszystko. Super. Punkt umiejętności oczywiście sobie wydamy. Pytanie tylko na co? Ja bym szedł dalej w łowy. To mi jest ogólnie niepotrzebne, ale wiecie co? Zrobię po prostu, żeby było to na zasadzie, jak to się mówi, odklepania tematu. Duży udźwig. Spoko. Dostaliśmy doświadczenie, pięknie. My musimy dotrzeć do wraku Endurance. Gdzie on się znajduje? Aż tutaj. Ale myślę, że tym zajmiemy się po prostu już w następnym odcinku, ewentualnie w kolejnych. A póki co to tyle w tym odcinku. Komentujcie, oceniajcie, subskrybujcie do następnego odcinka. Cześć!